Czy to możliwe, że najważniejszym głosem w szatni F C Barcelony nie jest kapitan, lecz rezerwowy? Wojciech Szczęsny stał się dla Hansiego Flicka strażnikiem równowagi, a hiszpańskie media piszą o nim jako żywej legendzie. Choć numerem jeden między słupkami pozostaje Joan Garcia, to popularny Tek rozdaje karty poza boiskiem. Szokujące kulisy meczu o Puchar Króla z Guadalajarą ujawniły wszystko. Szczęsny sam zrezygnował z występu, oddając miejsce Marc-Andre ter Stegenowi, bo uznał, że Niemiec na to po prostu zasługuje. Ten niespotykany akt profesjonalizmu rzucił trenera i kolegów na kolana. Prestiżowe Mundo Deportivo donosi, gdy Szczęsny zabiera głos, gwiazdy słuchają go z nabożną uwagą. To lider pozbawiony toksycznej zazdrości, który swoją inteligencją emocjonalną buduje potęgę dumy Katalonii. Czy to najbardziej wpływowy Polak w historii klubu? Zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić żadnej sensacji z Camp Nou. Co sądzicie o postawie Tike? Czekamy na wasze komentarze.